Cześć, witajcie. Kolejny odcinek Plemion z Katwer będzie o zaufaniu. O farmieniu być może powiemy później, zobaczymy, na ile temat będzie chwytny, na ile będziecie chcieli jeszcze, żebym ten temat poruszała. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w ankiecie, którzy odpowiedzieli na pytania. Bardzo, bardzo mnie cieszy to, że w jakiś sposób pokazujecie mi, co robić dalej, w jaki sposób tworzyć ten poradnik. Jest to dla mnie wielka frajda, że jest jakaś interakcja. Dobra. Jeżeli chodzi o zaufanie, to żeby mówić o zaufaniu, musimy przede wszystkim powiedzieć o tym, że część informacji, które posiadacie jako członkowie plemienia, ale też jako zarządcy swojej wioski, to są informacje poufne. Mogłabym zaryzykować twierdzenie, że nawet większość tych informacji są informacjami poufnymi. Przede wszystkim dla waszego bezpieczeństwa nie powinniście ujawniać stanu waszych wojsk, ani poziomu rozbudowy swoich budynków. Dlatego, że na początkowym etapie gry jest to jedna z kluczowych informacji, kiedy podejmujemy decyzję, czy danego gracza atakować, czy rabować jego surowce, czy też nie. Jeśli chodzi o informacje, które posiadacie jako członkowie plemienia, a których nie powinniście ujawniać ze względów na bezpieczeństwo wasze jako członków plemienia i wszystkich współplemieńców, to jest ich sporo. Przede wszystkim forum plemienia. Na forum znajdują się zakładki offowe i defowe. W zakładkach offowych jest informacja o tym, kogo będziecie atakować jako plemię. W defowych informacja o tym, gdzie idą ataki, a też często jakie są stany wojsk osób, które się bronią, kto wysłał wojska w pomocy i tym podobne. To są informacje tajne. Często też dostajecie wiadomość prywatną od swoich dowódców z konkretnymi rozkazami. Również to są informacje, których nie należy wynosić pod żadnym pozorem na zewnątrz. Kolejna sprawa. Być może prozaiczna, ale bardzo, bardzo istotna. Skład rady. Niektóre osoby i niektórzy dowódcy, tudzież założyciele plemienia, zwał jak zwał, skład rady pokazują na profilu plemion na przykład. Moim zdaniem jest to nierozsądne, dlatego że jeżeli chcemy zniszczyć plemię, to najpierw walimy w radę. Dlatego, że plemię, które nie jest dowodzone i które ma zachwianą pozycję dowodzącego, jest plemieniem rozproszonym. Biblijnie uderz w pasterza, a owce się rozproszą. Mniej więcej na tej zasadzie. Dlatego uważam, że na profilu plemienia powinno być minimum informacji, jeżeli chodzi o zarząd. Wiadomo, zawsze musi być ktoś, kto przyjmie zgłoszenia, kto będzie odpowiadał za dyplomację, kto będzie odpowiadał za rekrutację osób. Najlepiej, żeby to była jedna, dwie osoby i żeby więcej tych ludzi nie pokazywać publicznie, nie wypisywać.
Oczywiście można, natomiast to już jest moje zdanie, każdy, podejrzewam, może mieć swoje własne. Jeszcze jedna sprawa, mianowicie hasło do konta. Proszę Państwa, nikt nigdy nie pyta i nie prosi o hasło do konta. Jest to niezgodne z regulaminem. Praktyka jest taka, że zwykle zaufani członkowie plemienia znają hasło do jednego, dwóch, trzech, paru kont. Dla bezpieczeństwa. To znaczy po to, żeby w razie, kiedy ta osoba się nie pojawia, właściciel konta się nie pojawia, żeby mógł ktoś inny się zalogować, żeby można było przekazać zastępstwo i tak dalej. Pamiętajcie, że jest to niezgodne z regulaminem. Jeżeli taka praktyka zostanie wyniesiona i zostanie zgłoszona do supportu i support sprawdzi i okaże się, że rzeczywiście na dane konto były logowania z różnych miejsc świata w tym samym czasie, to można się pożegnać z kontem. Radzę dobrze zważyć ryzyko. Czego nie można robić? Nie można dawać zastępstwa ludziom, którzy są niezaufani. Absolutnie nie wolno dać zastępstwa nikomu, kto jest spoza plemienia, dlatego że wtedy ta osoba ma wgląd we wszystko, co się dzieje w plemieniu. Ma wgląd w forum, ma wgląd w przegląd plemienia, w członków i tak dalej. Nie robimy tego. Jeżeli dajemy zastępstwo wewnątrz plemienia, to również powinniśmy uważać, komu je dajemy. W sytuacji idealnej mamy w plemieniu samych zaufanych członków i tego Wam życzę i takie plemię też chciałabym stworzyć. Natomiast mamy świadomość tego, że idealnie rzadko kiedy bywa. Jeszcze raz wrócimy do kwestii forum. Są pewne informacje, których na forum nie należy publikować i przede wszystkim na początku gry nie wszyscy zwracają na to uwagę. Otóż nie wolno na forum podawać stanów swoich wojsk. Nigdy. Nie wolno na forum podawać informacji o tym, jakie wojska gdzie wysyłamy, komu na wsparcie, kogo atakujemy. Oczywiście, jeżeli już atakujemy, no to owszem, możemy o tym powiedzieć. Natomiast póki atak nie dojdzie, zawsze bezpiecznie jest nie podawać, co w ataku idzie, dlatego że im bardziej działamy z zaskoczenia, tym jesteśmy skuteczniejsi. Nie podajemy też celów ataków na forum, szczególnie jeśli atak jest skoordynowany, jeżeli atakuje kilku graczy, jeżeli atak jest połączony z fejkami, uważajcie z publikacją tego na forum. Dogadać takie ataki również najlepiej jest na priv. Jednak im mniej osób wie, tym lepiej. Jest zasada ograniczonego zaufania, której należy przestrzegać. A teraz troszkę pozytywnie. Powiemy o tym, gdzie zaufanie jest potrzebne i jest konieczne, żeby plemię dobrze funkcjonowało. Dlatego, że jeżeli zamkniemy się w tych wszystkich ograniczeniach tajne przez poufne, to zapomnimy o tym, że musimy grać jako zespół.
Jesteśmy na wojnie, jesteśmy z kumplami, z koleżankami też, walczymy. Jeżeli nie ufamy osobie, która idzie obok nas, to nie wygramy. Dlatego, że musimy zaufać, że druga osoba nas w razie czego wesprze, czy dając ogień osłonowy, czy też pomagając wojskami defensywnymi. Aby tak mogło być, musimy się z nią komunikować i musimy mówić o tym, co się dzieje, co robimy, żeby było wiadomo, żeby była jasność, żeby ta osoba nie działała na ślepo. Druga sprawa, zastępstwo wiszące. Konieczne jest danie takiego zastępstwa. Wchodzimy w ustawienia, w zastępstwo, wpisujemy nazwę zastępcy i umawiamy się z nim, że on tego zastępstwa nie będzie brał, dopóki nie zajdzie taka konieczność. Czasem jest tak, że nie możemy się zalogować dłuższy czas, że coś się dzieje, że konto nagle traci punkty. Ktoś w plemieniu to zauważa. Jeśli ciebie nie ma przy komputerze, a takie zastępstwo wiszące dałeś, to zastępca wchodzi i albo broni konta, albo prosi o defa, informuje, co się dzieje, zajmuje się kontem. Jeżeli nie możesz się zalogować przez jakiś czas, to również zastępca wchodzi i po prostu rozwija konto dalej. Bam, bam, bam. Zastępstwo wiszące było. Dowództwo. Dowództwo plemienia musi wiedzieć dużo. Musi wiedzieć z różnych względów. Przede wszystkim dlatego, że tworzy plemię, które musi być zgrane, musi być w miarę jednolite i musi być silne. Dowództwo musi planować ataki, musi planować obronę, musi planować politykę. Jeżeli nie wie, jakimi siłami dysponuje, to działa w ciemno, a takie działania zwykle nie kończą się dobrze. Dlatego zwykle dowództwo zna stan wojsk i musi znać stan wojsk swoich ludzi. Musi znać umiejętności gracza i wiedzieć, co ten gracz da radę zrobić, a w czym trzeba mu pomóc. Na początku gry to jest trudne, później oczywiście ogrywamy się i znamy się jak łyse konie. Na początku gry również jest potrzebny stan rozbudowy wioski i informacja o tym, czy dane konto idzie bardziej w kierunku wojsk defensywnych czy ofensywnych, dlatego że to też pozwala planować ataki i obronę na jakimś obszarze. Zastępstwa czasem też dajemy sąsiadowi, nie tylko szefom. I dobrze. I tak powinno być, dlatego że szefostwo nie jest od wszystkiego. I jeśli by było od wszystkiego, to sobie nie poradzi. Cechą dobrego przywódcy jest to, że potrafi delegować obowiązki i zadania i potrafi w oddelegowane zadania się nie wtrącać. Oczywiście, jeżeli potrzeba, to zawsze służy swoją obecnością, czy radą, czy sądem, natomiast absolutnie nie ma takiego obowiązku, ani takiej konieczności, żeby w każdą rzecz swój szlachetny, dowódcowy, generalski czy jakimś tam nosek wsadzić. Myślę, że pokrótce tyle na temat zaufania. Miałam nadzieję, że uda się nam to wszystko ogarnąć szybciej. Bardzo przepraszam, nic na to nie poradzę, że jestem gadułą. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę dobrej nocy, owocnych łowów i świetnych farm. Dobranoc, do widzenia, pa pa, salut, ciao, czy jak tam chcecie.